Witam wszystkich. Dzisiaj mam taki temat: wybaczenie jako owoc modlitwy w duchowości świętej Edyty Stein. A więc zacznę od wybaczenia. Piszę bardzo dużo o modlitwie, ponieważ modlitwa jest też, też wsparciem dla nas słabych ludzi w walce z różnymi przeciwnościami ze strony ludzi. Modlitwą docieramy do naszej głębi duszy i tam jednoczymy się z Bogiem. Bóg przemienia nas w głębi na podobieństwo swoje. Owocem zjednoczenia się z Bogiem jest dar wybaczania innym wszystkiego. Kiedy my wybaczamy innym, wprowadzamy do naszych serc pokój. Wybaczenie wnosi do naszych serc pokój. Święta Edyta Stein, będąc już w zakonie karmelitańskim w początkowym okresie, doznawała upokorzeń ze swoich, ze swoich sióstr zakonu, ponieważ ona była nowa i życie w świecie, które, które prowadziła wcześniej, było inne od życia zakonnego, gdzie obowiązki dnia codziennego były dla niej całkiem nowe. Na przykład sprzątanie, z którym na początku wcale sobie nie radziła i też z tego powodu wyśmiewano się z niej i dokuczano jej w obraźliwe sposoby. To było cierpienie, które znosiła w pokorze. Dar wybaczenia, <clears throat> owoc modlitwy, był tutaj jedyną obroną w tych ciężkich sytuacjach. Jak piszę wyżej, wybaczenie przynosi pokój serca i odcina nas od negatywnych myśli, czyli chęci odwetu, którą podsuwa nam szatan na daną osobę, która nas obrazi bądź zrani w jakikolwiek sposób. Dlatego też brak wybaczenia z małej sprawy może zrobić wielką awanturę za sprawką złego ducha. Edyta Stein wybaczała te wszystkie dokuczliwości i obrazy w jej kierunku i nawet po kilka razy dziennie, i potrafiła też tłumić w sobie negatywne emocje. Wybaczenie i modlitwa była jej, było jej bronią i to bardzo skuteczną. Napisałem wcześniej o tłumieniu w sobie negatywnych emocji. Kiedy ktoś nas zrani słowem, to jakby posłał w nasze serce zatrutą strzałę. I tutaj natychmiast pojawia się zły duch, który podsuwa nam myśli odwetu na tą osobę. Na samym początku jest to mocne, ponieważ zły duch uderza z całą swoją siłą, a po pewnym czasie słabnie, ponieważ jego moc jest ograniczona.
Dlatego tłumienie tych pierwszych emocji, oczywiście wybaczenie, niszczy działanie demona. I tym sposobem uzyskujemy pokój serca. Dodam jeszcze, że odepchnięcie działania złego ducha przez stłumienie emocji i wybaczenie jest też odepchnięciem pokusy z naszej strony. A kiedy odepchniemy pokusę, to mamy zasługę u Boga. I Bóg nam to w sposób, jaki On chce, wynagradza. A wynagrodzenie polega na tym, że Bóg zbliża się do nas, aby nas obdarzyć sobą, czyli swoją łaską i mocą. I tutaj mi przychodzi na myśl y, y, święty Paweł z listu do Rzymian. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. dwanaście dwadzieścia jeden. Zła nie zwycięża się złem. Na tej drodze bowiem zamiast pokonać zło, zostaje się przez nie pokonanym. To taka moja myśl. Dziękuję i pozdrawiam.